Siemaneczko, witam. Idę sobie na giełdę w Sandomierzu, a już niebawem będzie pchlitarg w Tarnobrzegu trzydziestego marca. Zapraszam, będziemy handlować tam. Wbijajcie. A dzisiaj idę sobie jeszcze tak jako od strony kupca, nie od strony sprzedającego. Także zobaczymy, co tam się będzie dzisiaj działo. Jest siódma rano w ogóle. Słońce jest już w zenicie. Nic nie widać, po prostu tak wali po oczach. Na giełdzie tak samo będzie. To taka patelnia przecież jest. No ale jakoś trzeba przymrużyć oko i się... O, tu lepiej. I się przyglądać tym artefaktom. Już poznajecie tę drogę. Zaznajomiliście się z nią poprzez moje filmy. Zaraz będą te słynne schodki. Już stąd czuję smażoną kiełbasę. O, jest, jest giełda elegancka. Zapach kiełbasy i szum ludzi. Dobrze, dobrze, dobrze. Do ściągania butów to jest. Fajny, fajny robaczek.
Znaczy, jak do ściągania butów? Może mi pan to wytłumaczy?
A!
Bo ja nie wiem jak.
A nie wie pani, dobra, no to kładzie się, kładzie się tak, trzyma się jedną nogą tak, a drugą tak, o i ściągamy buta.
No, niech pan mi pokaże, no. No. Ale jaja. Wie pan co, myślałam, że to jest jakaś kołatka czy coś.
Aha. No widzicie, pani dowiedziała się czegoś nowego.
No bo to równie dobrze można wbić, nie?
Tak, tak, do ściągania butów. Zademonstrowałem już nawet. Bardzo ładne wazoniki.
Ale ja nie wiem co. Małgosiu, chodź.
Daj pani to, co mówi.
Ale ja nie wiem, które.
szesnaście takich skrzyń? Niesamowite. Prześliczne są.
Czyściutkie, ładne w środku.
Tak.
Niespanachane, niestęsknięte, to aż pachnie.
Wow, one no jeszcze etykieta jest.
To ma wszystko ponad sto lat.
Yeah. I w jakiej cenie taka skrzynia?
Dwójkę duża, półtora mniejsza.
A to ile?
Półtora.
Półtora. Przepiękne są.
Nieczyszczone, niekonserwowane, tak jak przyjechały, takie są.
Opielacz, proszę państwa, to jest, pan mi powiedział, jest kompletny.
Tam jest gwarancja, karteczka.
No właśnie tak, wszystko. I tu tabliczka jest jeszcze.
Jedyny egzemplarz nieużywany chyba w Polsce.
Opylacz plecakowy. Rok produkcji osiemdziesiąty drugi.
No, to, to wtedy robili.
Piękne. Pamiętacie shortsa z buteleczką? Syrop famul, Famel? Właśnie przed chwilą od tych państwa z tymi skrzyniami kupiłem drugą taką za dziesięć złotych. Przedwojenna butelka. Strychowa. A ten opylacz był do tego na przykład, że można było stonkę posypać na ziemniakach. No, lub inne rzeczy też.
W marcu w, Tar- w Tarnobrzegu.
Tak. trzydziestego marca będzie, tak.
trzydziestego marca, tak?
Tak. Mogę napisać na kartce. Pojawiły się sadzonki drzewek owocowych. Także można zakupić i brzoskwinie, jabłka, grusze, wszystko. Brzoskwinia Inka. O, zobaczcie, jakie ładne ogrodowe meble.
Reklama. Ale nie, no super są, polakierowane są, tak że nie zepsują się tak szybko. Pięknie.
No nie wiem, ja tylko przywożę.
Garek.
A te moje rzeczy żeś puścił już na, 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 na ten?
Super. Patrzcie, jakie kupiłem butelki za dwie dyszki. To są pierwszowojenne po occie. Tak mi pan powiedział. Schutzmarke. Może być. Bardzo fajne. Te niemieckie butelki tu mają też napis D R P, tak jak na tej zapalniczce, którą wyłowiłem w Ostródzie. To jest Deutsches Reich Patent, czyli to są opatentowane butelki, zastrzeżone mają prawa, miały w tamtych czasach, że tylko Niemcy mogli produkować taki kształt, taki fason butelek. Taka ciekawostka. Ale super. Borussia Schalke. No powiem szczerze, że dzisiaj duży ruch, dużo sprzedających. Nie dziwne, taka pogoda to wiadomo, że dopisuje. Kupców też sporo, ale widzę, że <laughs> sprzedających więcej chyba niż kupców. Sprzedający niezadowoleni są za bardzo. Widać, że to nie idzie ten handel za bardzo. Chyba tak mi się wydaje, tylko patrzę na, na twarze tych zmęczonych handlarzy, którzy tutaj od wczoraj pewnie jeszcze ślęczą.
O, i proszę Państwa, nasz polski flaming.
Ja temu jedno ucho, a nie, drugie ucho.
Schował.
A to jest miniaturka, czy?
Nie, nie, to nie miniaturka, to mówię od razu, proszę panią.
A te małe po ile?
Nie chcę mieć.
A te małe?
Maksiowi takiego potworka zdobyłem. Siemanko. No i pomału będę zawijał chyba, bo tutaj to są takie towary nieinteresujące mnie, czyli współczesne. Ale jeszcze się rozejrzę. Ostatni mój zakup to chlebek z czosnkiem niedźwiedzim. Na śniadanko. O, ale łogień. Jest Sandomierz? Nie ma. Pójdę pomóc, bo jakiś chłop tu leży. A nie. Dobra, ja spadam już. Idę jeszcze kupić jakiś słodycz dla żonki, bo dzisiaj Dzień Kobiet. Także wszystkiego dobrego dla wszystkich kobiet. Także ja kończę. Prezent kupiony. Bagieta czosnkowa jeszcze na drogę. I la, lecę, także trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka. Jeszcze tylko te schody i będę w domu.